Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taką mapę portów. Jest to potrzebne do tego, żeby sprawdzić, czy wszystkie okna są równe oraz później do portingu, także zapraszam. Najpierw musimy wiedzieć, iż cylinder ma pewną średnicę i gdy pomnożymy tą średnicę razy pi, czyli 3,14 około, wyjdzie nam długość obwodu, czyli jaką kartkę potrzebujemy długą. Do góry wymiar już musi być taki, żeby przynajmniej dotąd wystawała ta kartka, czyli mierzymy sobie głębokość. W moim przypadku zrobiłem to na 7,5 cm. Kolejno wycinamy tą kartkę, piszemy, gdzie jest górna krawędź, u mnie to jest top wydech. Dajemy na coś płaskiego, załóżmy to jest płaski stół, może w ten sposób będzie lepiej. I wkładamy tą kartkę w ten sposób, tą płaską krawędzią w dół. Ważne, żeby to była zwykła kartka papieru, ponieważ tekturowa jest bardzo twarda i nie uda Wam się odrysować okien. Łączenie teraz mamy tutaj w tym miejscu. Najlepiej by było łączenie sobie dać gdzieś w bok, tam gdzie nie ma okna. Wtedy po prostu będziemy mieli szerokość dokładną tego okna, a tak sobie musimy zgadywać i ta kartka może nam się przesunąć. Następnie załóżmy, iż to jest ołówek stolarski. Ostrzymy go na jedną stronę, wygładzamy ostre krawędzie z tego ołówka, żeby ten ołówek nie przebił kartki. Kolejno przytrzymujemy sobie tą kartkę i rysujemy góra-dół, tam gdzie są kanały, tak jak tutaj widzicie. Następnie trzymamy tą kartkę, nawet możecie wziąć taśmę i przykleić sobie tutaj tasiemki, żeby ona się nie przesuwała. I tutaj z tej strony również możecie przykleić tasiemki. Bierzecie palec i mocno tą kartkę odznaczacie, żeby po prostu te okna miały takie kontury, jak widzicie na zdjęciu. Później sobie wyjmujecie tą kartkę, kontury musicie obrysować długopisem najlepiej albo cienkopisem. Następnie mierzycie sobie od górnej kartki, czyli od góry cylindra, od tej przelgni do okna, gdzie jest najwyższy punkt. I jak widzicie, najwyższy punkt mamy w tym miejscu i te wszystkie okna są krzywe, bardzo krzywe. Kolejne okno wydechowe, najwyższy punkt mierzycie i również jest to okno bardzo krzywe. Dlaczego tak? Dlatego, że mamy cylinder 50, który jest po szlifie i ten szlif wygląda w ten sposób. Tutaj wyrwało. Kurde, jak wam to pokazać inaczej? Ale jest po prostu wszystko powyrywane tam, ponieważ nie było tyle materiału, no i po prostu się powyrywało. Kolejna rzecz jest taka, iż tutaj jest tłok AM6.
Tutaj widzicie, jest to tłok AM6. 60 ma 43 mm, tutaj mamy 44 mm. Jest to zły tłok, nie do tego silnika. I gdy ktoś będzie Wam robił porting, bądź Wy sobie kupicie kątnicę dentystyczną i chcecie zrobić porting, musicie te wszystkie okna tutaj wyrównać. Muszą być tutaj równe krawędzie, na dole równe krawędzie oraz z boków szerokości tych okien muszą być równe. Te okna płuczące z tymi muszą być takie same. Takie same. Okno do ładowania musi być równe. Okno wydechowe również musi być równe. Nie mam na sensie równe, że ma być prostokątne, ale ma być po przecięciu w pół symetryczne. Z tej strony i z tej strony ma być tak samo i te okna również. Także w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Trzymajcie się. Cześć.